Witam serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Lizetta, czyli Liza. Wykonuję czytania z kart Tarota. Używam do tego kart <clears throat> Ciro Marchettiego, Boskiego Tarota, jak również Złotego Tarota. Jest to moje pierwsze czytanie dla znaku zodiaku Rak i mam nadzieję, że pójdzie płynnie. My się do siebie przyzwyczaimy, będziecie mnie często odwiedzać na moim kanale, wysłuchiwać moich czytań. Wiadomo, że czytanie jest ogólne dla całego znaku zodiaku, a na prywatne zapraszam na moją stronę mailową, na mój adres mailowy, gdzie rozszerzam, dopytuję, korzystam również z wahadełka. Zajmuję się również sesjami, bo pracuję z energią, sesjami Reiki. Wykonuję również rytuały wszelkiego rodzaju na dobrobyt, na zdrowie, na odcięcie bytów, na oczyszczenie lub wyrównanie czakr. Tak więc <clears throat> serdecznie zapraszam. Napiję się tylko, bo coś mi przeszkadza w gardle. Karty już zostały potasowane, ale ja jeszcze raz je sobie tutaj przetasuję i poprosimy karty o prognozę dla znaku zodiaku <clears throat> Rak na marzec 2020 rok. Zobaczymy, co niesie nam miesiąc marzec dla raków na 2020 rok. Powiedzcie nam karty, pokażcie, poproszę, pokażcie, co dla raków na 2020 rok marzec. No dobrze, zaczynamy. Rycerz mieczy, energia powietrza, karta świat. <clears throat> Oraz dwójka mieczy. No, raczki, taka energia powietrzna, zmienna bardzo, ale też karta świata, karta wielu możliwości przy was. No, pierwszy plan, uczucia, uczucia u raków. Jakaś jest. Jakaś jest energia działania, <clears throat> ale już wychodzenia, że tak powiem, na szczyt tych swoich działań. Miecze, miecze. A więc tutaj mi się bardzo pokazuje u raków energia osób powietrznych, czyli waga na przykład. Tak, dużo wagi tutaj widzę, wyczuwam. Może jesteście związani, raczki, z jakąś wagą? Bliźniakami? Waga, bliźniak. Co mogę powiedzieć? Rycerz mieczy działa umysłem, działa intelektem, nie działa zbyt pochopnie, ale też nie jest ociężały. Najpierw pomyśli, potem robi. Coś u raków będzie się działo w zakresie partnerstwa. Być może niektóre raki są zaślepione swoją drugą połową i nie widzą swojej krzywdy.
Nie widzą swojej krzywdy i ta opaska spadnie im z oczu w marcu. Zaczną działać odrobinę dla siebie, choć już to się dzieje, to w marcu będzie dopełnienie tego, co powiedziały A, powiedzmy w poprzednich miesiącach, powiedzą B i słowa dotrzymają w marcu. Zapowiadaliście coś swoim połówkom, że coś wam nie pasuje, że coś wam się nie podoba, że czujecie przez skórę, że coś jest nie tak, że długo w takiej rzeczy, w takim stanie rzeczy nie będziecie żyć i przebijecie tą ostatnią dziewiątą buławę, żeby waszemu słowu stało się zadość, że wy sobie nie pozwolicie na pewne rzeczy, na pewne sprawy, na pewne sytuacje. Nie pozwolicie siebie ranić. Nie chcecie wojny, chcecie rozwiązania słowem, rozmową. I dobrze, że tak się stanie. Dobrze, że tak będziecie działać, ponieważ przejdziecie swoją osobistą transformację, raki. I dzięki tej transformacji sukces was czeka. Znaczy, działania wasze i zapowiedzi, które były, prowadzą do sukcesu. Was, ten związek, w którym byliście, czytanie jest bardzo właśnie na emocje, na partnerstwo, ja tu widzę. I rysuje mi się taki obraz, że związek, w którym byliście, was obciążał, przytłaczał. Zbyt wiele wzięliście na siebie i musicie to przetransformować teraz. Czuliście to, że dźwigacie ciężar swój i partnera. I stajecie przed wyborem. Stajecie przed wyborem.
Coś się stłukło, coś pękło, czara goryczy się przelała, bądź przeleje. Ale to nie oznacza tutaj rozstania jeszcze. Wręcz przeciwnie. Dla niektórych marzec będzie miesiącem olbrzymich uczuć od strony partnera dzięki transformacji, którą wdrożycie w życie, raki. Dzięki rozmowie to ten związek będzie do uratowania. Pewnie nie ma domu bez łomu i trzeba sobie pewne rzeczy wyjaśnić. I nie na walkę, nie na miecze, tak? Tylko na słowo. A niektórzy będą chcieli po prostu całkowitej transformacji. Ale to będzie ich wybór. Nie tej drugiej strony. Czy jedna strona, czy jedni, którzy będą walczyć o ten związek, znaczy walczyć, którzy będą ratować ten związek rozmowami, czy ci drudzy, którzy będą całkowicie chcieli zrezygnować z niego. Oba przypadki widzę, że odnoszą sukces. Droga nie będzie kręta, nie będzie błotnista czy bagienna, tylko piękny dukt. I to wy będziecie powozić jakby tą waszą przyszłością emocjonalną, partnerską. Jakby w waszych rękach wszystko, raki. Bardzo mądrze widzę, tutaj będziecie działać. Nie pozwolicie się skrzywdzić. Nie skrzywdzicie też nikogo. Dużo emocji w tym miesiącu, marcu dla was. I rozwój. Rozwój. Będziecie też swoje talenty nowe odkrywać i realizować je, jeżeli były skryte. Przyświeca wam gwiazda pomyślności. Więc rzeczywiście w dobrym kierunku idziecie, raki.
że nie pozwalacie sobie skakać po sercu i po emocjach. Jeśli chodzi o finanse, no to muszę powiedzieć, że u raków naprawdę dobra passa. Dobra passa. Niektórzy będą otrzymywali awanse. Panie i panowie, bez znaczenia. Awanse, pieniądze, wynagrodzenie. I po tym wszystkim, po tych wszystkich rozmowach, należyty odpoczynek będzie. Coś się gwałtownie jeszcze też wydarzy w miesiącu marcu. Być może będziecie myśleli o dalekiej podróży, jak również o remoncie lub przeprowadzce, co spadnie na Was tak po prostu nagle. O, przeprowadzamy się jednak, robimy to na wiosnę, bądź robimy remont. Teraz na wiosnę właśnie robimy remont. Bądź patrz, zobacz, jest wycieczka daleko za granicę. Ciach, wykupujemy. Takie coś się może wydarzyć u raków. Tak, i to dość dynamicznie. Wypatrujecie być może właśnie tej podróży, być może nowego mieszkania, być może domu. Tutaj też rysuje mi się gromadzenie dóbr własnych, materialnych swoich. Dbanie o swoją sakiewkę. I zatrzymanie jakieś takie na chwilkę. Takie złapanie oddechu i popatrzenie sobie tak z ukrycia na to wszystko, co miałem, co dałem komuś, co sam otrzymałem, co zdobyłem, zdobyłam, tak? Taka refleksja w marcu. Energia żeńska też taka. Będziecie sobie chcieli może coś kupić fajnego. Czy to mężczyźni, czy kobiety. Przecież mężczyźni też nieraz zachowują się jak kobiety i lubią sobie coś kupić. Więc tutaj Też jakaś, być może sprawa urzędowa, być może wiadomość nie tyle, ale urząd jakiś dla niektórych, którzy na przykład mają problemy w sądzie, czy rozwodowe, czy innego typu. Wszystko zakończy się pomyślnie, po przyjacielsku, po bratersku. Osiągniecie taką stabilizację emocjonalną i ugodę i spokój wewnętrzny. Jeśli ktoś właśnie ma sprawy sądowe lub urzędowe jakieś, to też z urzędnikami da się wszystko fajnie załatwić. Po przyjacielsku, bez szarpaniny. To się wszystko ustabilizuje w marcu. Lub będzie szło w stronę stabilizacji. Zobaczymy, co nam jeszcze powie Złoty Tarot tutaj. Dziewiątka kielichów to tak jak mówiłam. Przesyt, aż przesyt tych uczuć i miłości. Ósemka kielichów do tego. Tacy jesteście, będziecie w marcu też marzycielscy, bym powiedziała. O, i drugi raz wieża Boga, także potwierdzenie, drogie raczki, że no rzeczywiście coś tu się będzie działo na płaszczyźnie budynku, mieszkania, gwałtowne jakieś zmiany mogą być w pracy, mogą być w związku, mogą być w związku właśnie z przeprowadzką. A te gwałtowne zmiany w związku to tak jak mówiłam. Jak było tak do tej pory, tak, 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 to będzie gwałtownie inaczej. No i być może właśnie daleka zagraniczna podróż, tak? Wszystko to po to się dzieje w tej karcie, ta karta chce nam powiedzieć. Wszystko to po to się będzie działo, że to, co się burzy, na jego zgliszczach powstaje coś zupełnie nowego. Więc jeśli wam się nie układało w związku, to to się zburzy i będzie inaczej, będzie po nowemu. Jeśli wam nie odpowiadał dom albo jego umiejscowienie, może sprzedacie, może się zamienicie. Jeśli kolory w mieszkaniu nie odpowiadały, pozmieniacie kolory, a to będą gwałtowne decyzje. To będą gwałtowne decyzje. Jeśli macie ochotę lub mieliście od jakiegoś czasu wyjechać za granicę, będzie podróż zagraniczna. I kapłan, opatrzność boska czuwa nad wami. Naprawdę jesteście w dobrych rękach dla wierzących. Dla niewierzących, no to macie dużo szczęścia w życiu. Spadacie na cztery łapy. Choćby się wydawało, że już macie spaść z dachu, okazuje się, że tam jest drabina.
No i karta, mówię, nie bierzcie za wiele na siebie i tutaj też dziesiątka buław mi się powtórzyła, czyli chodzi generalnie o to, że obciążeni byliście w tym związku. Moim zdaniem w tym związku. Czytanie było takie typowo, tło czytania było związkowe. No i karta rada, słuchajcie. <laughs> Nie bójcie się w marcu niczego. Wychodzi słońce, budzi się życie, budzą się kwiatki, wychodzą zwierzątka, niedźwiedzie też otrząsają futro i wstają. Kobiety i mężczyźni wychodzą pięknie na ulicę. Dużo radości, uśmiechu i w zasadzie w marcu nie powinna Wam się noga potknąć, powinno Wam się wszystko fajnie układać i wprowadzać Was w tą wiosnę 2020. Bardzo fajne czytanie, ciekawe czytanie. Wiele się będzie działo. Myślę, że zadowalające dla niektórych, a nawet bardzo zadowalające. Nie widzę rozstań, nie widzę przygnębienia, nie widzę łez, widzę pieniążki, miłość i zdrowie. Mogę jeszcze tylko zapytać Złotego Tarota. W zasadzie po karcie Słońca to nie powinnam już o nic pytać, ale żebyście nie przemarzli. Dobrze się jeszcze ubierajcie, bo to, żeby to nie było złudne, że wiosna idzie i można się już lekko ubierać. Drogi mogą być jeszcze śliskie. Uważajcie na kości i na wszelkiego rodzaju przeziębienia, żeby Was nie zawiało. Bo mówię, pogoda jest zdradliwa. Bardzo serdecznie rakom dziękuję za wysłuchanie mojego czytania. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zachęcam do subskrybowania, do łapki w górę. Będzie mi niezmiernie miło, do komentowania. Każdy komentarz przeczytam i będzie dla mnie zapewne bardzo cenny. Liczę na to, że będziemy się spotykać coraz częściej. Jeśli ktoś sobie życzy czytanie prywatne, no to podaję swoje dane, adres mailowy pod filmikiem. Tam oczywiście wykonuję rozszerzone czytania. Odpowiadam na pytania. No w takim razie serdecznie pozdrawiam i do miłego.